Dzień dobry. Mam brzydką fryzurę, bo właśnie zdjąłem hełm. Jesteśmy w Austrii i grupą weszliśmy na górę Breiter Grieskogel, żeby nagrać wstęp do filmiku z Himalajów. Filmik będzie się składał z trzech części. Przygotowanie do trekkingu, z samego trekkingu i z tym, co się działo po trekkingu. No, niespodzianków nie będzie, bo niespodzianki już były grupie zapoznane, a i tak nikt więcej tego nie będzie oglądał, piętnaście osób max. Więc wiecie, jak się to skończyło dla mnie. Wielki szacun dla serc, czy tam płuc tych, którzy to ogarnęli. Dzięki za wspaniałą przygodę razem. I co? No i zapraszam na alkohimalistyczną przygodę w Nepalu. Jak mi się coś przypomni, to będę opowiadał z offa, ale póki co nie mam nic do dodania. Siema, siema, mikrofonu jak zwykle nie ma. dwa tysiące dwudziesty czwarty, Aga i Tomek jadą na bajery. <laughs> Tak naprawdę lecimy do Nepalu. Będziecie trzy lata czekać, aż to zmontuję, a może mniej. Jesteśmy we Frankfurcie i jedziemy zaraz na lotnisko, ale będziemy lecieć innym samolotem. Pa, pa. Już pokazuję nasz samolot. Właśnie przyleciał. Mają dwie i pół godziny, no, żeby nas załadować, wyładować tych pasażerów, bo oni jeszcze siedzą. Dopiero wylądował. Dobra, dzieje się, dzieje się. Jesteśmy, dotarliśmy do Indii. Mam przesiadkę. Mi się udało spać w nocy, Agnieszce jak zwykle nie, w samolocie. Samolot był tragiczny, więc nawet się nie nagrywałem. Znaczy, no nówka samolot, ale w tragicznym stanie zapuszczony. Zapłaciliśmy za dwie potrawy i dwa napoje tysiąc siedemnaście rupii i nie mamy zielonego pojęcia, ile to jest. Tak, tak, Agnieszka powiedziała, jeszcze się pyta, czy to w porządku, że tyle płaciła, ja nie mam pojęcia, co to jest.
Mam nadzieję, że nie sto dwadzieścia euro. Ja chciałam od razu powiedzieć, że nie.
Także ten, ja jem to, nie pamiętam, co to jest. E, Sev Pori Chat, Agnieszka sobie zamówiła.
Ja wzięłam sobie jakąś roll z tortilli.
Zaraz zobaczę. No, Agnieszka je dalej. Dostałem moją masala tea, czyli herbatę masala.
Ja mam kurczaka mielonego w tortilli. Tyle.
Już się ostry.
I zielona sałatka, tak wygląda, za sześćdziesiąt rupii. I kola była chyba w zestawie, bo nie naliczyła tego ekstra.
Mhm, tak, już zostaw to.
I naga idzie po, pod prąd, po ruchomym chodniku.
Pod prąd, żeby sobie kroki wyrobić.
Jesteśmy w Delhi cały czas, ale za godzinę mamy już odlot, także idziemy na boarding. Pierwsze wrażenia z Nepalu poszło gładko na odprawie, nie, nie mogłem to nagrywać, bo no popędzaliśmy. Dostaliśmy przywitanie, znaleźliśmy grupę, wylądowali.
Tak, pierwsze wrażenia z Nepalu, e, może brudną kamerę, to jest eins, a następne wrażenie jest dwadzieścia dziewięć stopni.
Nie wiem ile jest, dwadzieścia siedem.
No, jest gorąco.
No i proszę Państwa, dotarliśmy, dotarliśmy już do samego Katmandu, jesteśmy na naszej dzielnicy Thamel. No to było cicho, nie będzie. Kupiliśmy e, super oryginalne spodnie przeciwdeszczowe za parę złotych dosłownie. I super e, podrobiony polar, a go sobie kupiła, no ale na te czasy starczy. Ten tu do mnie mówił. No i idziemy się kawałek przejść. Ja sobie w ogóle czapunię kupiłem, ale to zobaczycie później. I w tej czapuni sobie zrobię zdjęcie tam. Chodzimy, weszliśmy w środkową uliczkę. Jedzenie z ulicy kosztuje około dwóch trzech euro. Także ceny są bardzo dobre. Ładnie to jest.
Lately everybody say I'm crazy. Gone mad in me ear, telling you baby. Got spirits taking over, setting me free. Oh, damn, I got the devil in me. And it's hunting me in my dreams. I don't know if I'm imagining
Dobry, dobry. Pierwsze nagranie na GoPro, w sumie na, na małą kamerę. Także dzisiaj jest... Ech, nie umiem daty sprawdzić. Dzisiaj powinien być piętnastego kwietnia, czyli wyjechaliśmy przedwczoraj. Wczoraj cały dzień, no przedwczoraj cały dzień w drodze. E, dojazd do Frankfurtu, dojazd do, czy tam dolot do Delhi i później tutaj do Lukli, do Lukli, do Katmandu. No i byliśmy wczoraj o w pół do piątej, coś takiego w, w hotelu. No i właśnie w nim jesteśmy. Wrzucę trochę tutaj z lobby. Pokoju nie będę nagrywał, ale pokój spoko. Nagram się potem jeszcze na śniadaniu. Tak to wygląda. Chyba wstałem sam, bo tylko Nepalczyków spotykam póki co. I no i musimy jeszcze do, do, dopożyczyć sobie raki, kupić leki na chorobę wysokościową, chusteczki i jest gites. A nasza grupa, oba stoliki, śniadanko w Katmandu.
Jesteśmy u pana w sklepie. Musiałem sobie w ogóle raki pożyczyć, ale to o tym potem. czternaście dolarów za dwa tygodnie plus sto dolarów depozytu, ale pan nie ogarniał tak, chłopak, że musiałem mu wypisać cetel. A tu pan ma sklep z obrazami i w tym sklepie pan maluje sam obrazy i po trekkingu je kupimy. Piękne. Co tam robię? No i co, spróbujmy nagrać nasz hotel. Tak wygląda. Tak wygląda nasz hotelik. My mieliśmy pokój na trzecim piętrze, a na siódmym tam u góry, gdzie te balustrady, jest śniadanko. A teraz idziemy w Katmandu piętnastego kwietnia na ostatnią kawkę. I może jakieś ciasteczko. Jesteśmy na kawce ostatniej. Mamy taki widoczek. Thank you. Ruch pełny. A to moja morda parszywa. No i będziemy coś sobie pić, zjemy coś małego i tyle.
Frozen lava made with...
E, tak więc dzisiaj zjedliśmy sobie śniadanie o godzinie po ósmej, ja już wstałem po szóstej. Robiłem raban w pokoju, bo nudziło mi się. A potem poszliśmy na to śniadanie. Parę przebitek tutaj dam z góry w hotelu. Śniadanie takie sobie, ale no lepiej tak niż się później czymś potruć, bo się człowiek napróbował róż-, dużo ró-, nowych rzeczy. Przynajmniej ładna miejscówka. I, i potem poszliśmy zakupić resztę rzeczy, które nam brakują. No i brakuje raków, bo moje są nieadekwatne do moich butów, które mam. Agnieszka stwierdziła, że weźmie raczki, e, jakieś tam pierdoły, chusteczki i ważne leki na chorobę wysokościową. To też kupiliśmy bajecznie tanie, za cztery listki, chyba cztery euro skasował. Także to nie jest, to nie jest żadna duża kwota. No a teraz jesteśmy na tej kawce i sobie zapisuję właśnie te wszystkie notatki, mając nadzieję, że część z nich, jak nie nagram, to nie zapomnę. No i proszę Państwa, dostaliśmy po kawce. To są moje dila z, z jajkiem, czymś tam i czymś tam. To są Agnieszki croissanty. I mam nadzieję, że wyszło zdjęcie jakiekolwiek, które Agnieszce zrobiłem z taką kaweczką z cukiereczkami.
Nie lubisz tych cukierków?
Nie. Oh, thank you very much. Dhanyavad. Anyway, jesteśmy w hotelu i czekamy już na wyjazd w stronę jutrzejszego lotniska, które nas zabierze już w Himalaje.
Damn, I feel the devil in me.
Jedziemy do miejscowości Mulkot z Katmandu. I mamy przerwę na toaletę. Tak to wygląda. Nie chcę ludzi w toalecie nagrywać, więc tamte na kurki dam. Dobrze, nie chciałem cię nagrywać. A to są nasze toalety. Wiadro. Tutaj taki widok bardzo ładny.
Są bardzo często w ogóle bezpodstawnie i to.
Możesz wrócić, to nie będzie i tak tego nie nagrywał. To powrócisz.
Co tu się dzieje?
Drugi wieczór. dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. cztery godziny nam zajęło. Wrzucę jakieś przebłyski z tego. Właśnie weszliśmy do pokoju. Było szybkie rozebranie się. Na kolacji coś nagram. Czy zmniejszę, zmniejszę wiatrak trochę. Dupa nie zmniejszyłem. Nie wiem, w którą... A to w jedną stronę kręcić każą. Dobra, zmniejszyłem. To jest wiatrak. To jest nasza klima dzisiaj. Jesteśmy w miejscowości Botul, Motul. Znowu zapomniałem. Ale sprawdzę, co może wrzucę. Wyciągnę się kapuczki i, na... i ubiorę je. To jest nasz pokoik. Mam dzisiaj nowe doświadczenie. Jeszcze nie miałem zamykanego pokoju w hotelu na kłódkę. Zaraz zobaczymy łazienkę. No i to jest kibelek. Tutaj wygląda tak. To ja. Po czterech godzinach jazdy. Dupsko nas tak boli. <clears throat> Mamy bojlerek, jest. No da się wyżyć, nie ma źle. O, trochę mryga, no ale trudno. No i tutaj jest nasz pokój. To ten tu na wprost. I tak wygląda hotel. O, nawet basen mają, patrzcie. Ludzie siedzą. Myślałem, że w karty grają, ale na komórkach siedzą. No nie wygląda to tak źle. Tutaj dziewczyny chyba co tu pracują. Agnieszka poszła już tam do przodu. No i gitara.
Lately everybody say I'm crazy. Gone mad in my ear, telling you baby. Got spirits taking over, setting me free.
Oh, damn, I got the devil in me. And it's hunting me and my dreams. I don't know if I'm imagining things. Damn, now that I know how good it can be.